Idę sobie na krótki spacerek, a za mną fajny wiadukt. Trochę podobny do tego, co w Bolesławcu widzieliśmy. Tylko właśnie odnośnie jakichś specyfikacji, to ja nawet nie powiedziałem w ogóle, co to za wiadukt. <laughs> Wiadukt jest w ogóle nazwa Pensford. Niedaleko mnie w sumie. I był to wiadukt pod kolej, nie? Został, budowa chyba zaczęła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, a most, wiadukt znaczy się, został zamknięty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Teraz tylko stanowi atrakcję turystyczną, nie? Jeśli chodzi o długość, no bo wyczytałem teraz trzysta trzy metry, chyba dłuższy niż ten w Bolesławcu, tam dwieście chyba było z czymś, nie? No i wysoki na trzydzieści metrów i szesnaście tych łuków tutaj jest. E, przecina on rzekę Ciu, tak ciu, ciu, jak pociągnie. Ale ta rzeczka taka mała jest, nie? Także taka ciekawostka ze świata. Teraz o wiele lepiej to widać. Fajny wiadukcik, trochę jak z Harry'ego Pottera. Pewnie o wiele mniejszy. Tamten w Szkocji. Byłem na nim, w sensie obok niego, to monstrualny jest. Jeszcze fajnie zakrzywiony. Ale jeszcze do knajpy wbiłem, jakąś ciecz pitną ogarnąć. Pierwszy raz w sumie w życiu napiłem się ginger beer.
Nice.
W sumie piwo imbirowe. Fajne takie lekko piekące, wiecie jak to
Nice.
imbirek taki jest specyficzny w smaku. Ciekawe, jeszcze taki na zimno, no to mm, berissimo.
Idę tam kąsek dalej zobaczyć. Za winkiel, jak to się mówi. Coś ciekawego jest, jak nie. Się cofam. Są piękne łuki. Ja podjadę autem dalej, bo jakaś górka jest, to chciałbym sobie wbić na jakiś punkt widokowy. Co, prościutka brameczka. Fest musi halny wiać, że tak ją wykrzywiło, albo takie Roberto Carlosy tutaj grają, że przy, o, że po strzałach jak piłka walnie w ekę, to się aż wykrzywia, ty. Dobra ławka rezerwowych.